Cześć dziewczynki. O, dlaczego jesteście tak elegancko ubrani? I dlaczego masz w ręce walizkę, mamusiu? Mhm, właśnie dlatego tu jesteśmy. Chcieliśmy wam powiedzieć, że wy nocujecie dzisiaj u babci, bo jeszcze same bez nas z babcią nigdy nie byłyście. Tak, zgadza się. <laughs> Ja się cieszę. Mm, ja jeszcze nigdy u nikogo nie nocowałam. Ja nie chcę. Natalko, ale dlaczego? No bo się boję. Natalia, przecież ja z tobą będę i gdyby coś było, możesz mi powiedzieć. Właśnie, a poza tym przecież babcia jest. W nagłym przypadku babcia zadzwoni i was odbierzemy. No nie martw się już tak. Mhm, no dobrze. <laughs> No to do babci. Mhm, tu babcia mieszka. Mogę zadzwonić? No tak. Cześć, czego tu znowu chcecie? O, o. To znaczy cześć Sabrina, cześć Tomasz, chciałam powiedzieć. I cześć dziewczynki. Mamusiu, jak już uzgodniłyśmy, przywieźliśmy ci Natalkę i Norę. Już się bardzo cieszą. Aha, <laughs> ja też. No to fajnie. Tu jest walizka z ich rzeczami. Aha, aha, widzę. Cześć, mamusiu. Cześć, tatusiu. No, hop, pośpieszcie się. Mamo. No to bawcie się dobrze, kochane. Pa, pa. Pa. No, do środka, co tak stoicie? O, balony? Jakie ładne. <laughs> Miał ktoś urodziny, czy co? A co wy takie ciekawskie? O, przepraszamy, pytałyśmy coś złego? Ech, nie. Miałam je już przedtem do kosza wywalić. O, tak dobrze. Mm, jaka szkoda. Cisza! W tym mieszkaniu chyba mogę robić co chcę, bo to jest moje mieszkanie. Mhm, tak, tak, babciu. Tak. No, a teraz na dwór z wami. Słońce świeci. Ja muszę gotować. Niestety, dla was. Mhm, w porządku. Dobrze.
Ech, nie mam w ogóle ochoty. Wow, babcia ma taki fajny ogródek. Mhm, piękny. Nora, patrz, pomidorki. Może zjemy jednego. Są takie czerwone. Mhm, zjedzmy, babcia by na pewno pozwoliła. Mm. <laughs> Zapytałyście mnie o pozwolenie? O, o, przepraszamy, nawet bardzo przepraszamy. Nie gniewaj się. Jak chcesz, to możemy je odłożyć. O, już są całe ześlinione waszymi bakteriami. Zjedzcie do końca. A za dwie minuty jesteście punktualnie przy stole. Zrozumiane? Tak. Natalia, wiesz co? Babcia jest taka jakaś złośliwa. Mm. Ale hoduje pyszne pomidory. Mhm. No gdzie wy się podziewacie? O, musimy być punktualnie. No. O, <laughs> ale to jest takie niezwykłe jedzenie. Babciu, nieprzyjemnie jest nam to powiedzieć, ale, ale my takiego jedzenia nie jemy. Przykro nam. Jak ty śmiesz tak o moim jedzeniu mówić? Musicie to zjeść. Jak tylko okruszek na talerzu zostanie, to nic na deser nie dostaniecie. A do tego od razu spać pójdziecie. O nie, babciu, oczywiście zjemy to, nawet jak nam nie smakuje. Tak. I to chciałam słyszeć. Jaka smaczna kolacja. Jest mi niedobrze. Jak wam może być niedobrze po takim pysznym jedzeniu? Bo było trochę za dużo. To akurat mnie nie obchodzi. A teraz dostaniecie deser. <laughs> A bo tak ładnie zjadłyście. Zejdź z drogi. Hmm, jakie wspaniałe ciasto. Proszę zjeść. Babciu, przykro mi, ale tej kolacji było tak dużo, że już nie jestem głodna. Ja tak samo ani kawałka nie wcisnę, przepraszam. No to po co to ciasto specjalnie kupiłam? Zjeść!
Babciu, zobacz, jesteśmy takie duże i dałyśmy radę. Mm, takie trudne to chyba nie było. Jednak trudne, bo w domu dużo mniej jemy. Właśnie. Dobrze, a teraz ze stołu posprzątać natychmiast. Mhm, tak, babciu. A, a, a wy co? Rzuciłyście talerze do kosza. A, a wy w domu też tak robicie? Babcio, przepraszam, przepraszam. Dzieci, tak dalej nie może być. O, co wy zrobiłyście? Talerze w koszu się stukły. A więc za karę szykujcie się natychmiast do spania. Ale babciu... I bez sprzeciwu. Ale my oglądamy zawsze przed spaniem bajkę. No i? Ale to jest kara i macie natychmiast iść do łóżka. No hop, szykować się, bo będzie jeszcze większa kara. Szybko. Babcio, dlaczego nas popychasz? Żebyście w końcu do łazienki poszły. No dobrze, już dobrze. Natalia, chodź. Co za bachory te moje wnuczki. Babcia jest taka zła. Tak. Mm, a teraz musimy zęby myć. Niestety, jest dopiero osiemnasta. A za chwilę się bajka zaczyna. Ale dzisiaj nie możemy oglądać. Przyniosłabyś z walizki szczoteczki? Mm, bo ja muszę siku zrobić. Tak, pewnie. A ty co tu spacerujesz? Przepraszam, babciu, idę tylko szybko po szczoteczki. Ale szybko. Tak, tak. Gdzie są szczoteczki? Grzebień, króliczek, piesek, ym, szampon. Mm. O, tu z tyłu. No co się tak ślimaczysz? Babcia. Pomogłabyś mi, proszę, tą drugą szczoteczkę zanieść, bo mam tylko dwie ręce. Nie, nie mam ochoty. Ty masz zdrowe nogi i możesz iść dwa razy. No dobrze. Idę jeszcze po twoją, dobrze? Mhm.
T. T. Jeszcze coś, zanim spać pójdziecie. Używałyście mojego ręcznika? Tak, przepraszam. Zapomniałam naszego ręcznika z walizki wyciągnąć. I użyłyśmy twojego, ładnego, mięciutkiego. Ale przepraszamy. Hm, coś takiego. Hmm, po tym zajściu to dopiero was w łóżku chcę widzieć. Natychmiast! A gdzie mamy spać? Najlepiej na podłodze. O, to był tylko żart. Rozciągnę wam kanapę. Jedna tu może spać, a jedna tam, do góry. Dziękuję, babcia. Dziękuję. O, potrzebna mi jest moja przytulanka. Babciu, bądź taka miła i podaj nam z walizki nasze przytulanki, dobrze? O tak, chętnie. Babciu, co ty zrobiłaś? Babcia, dlaczego wrzuciłaś nasze przytulanki do kosza na śmieci? To było złośliwe. Ja chcę do domu, ja też. Nie, do domu nie idziecie, ale do łóżka. Spać. Słyszałyście, co powiedziałam? Natychmiast. Hop, hop. Życzę wam niedobrej nocy. Mamusiu, kiedy w końcu do babci jedziemy? Tak, ja już się tak cieszę. Jak tak się cieszycie, możemy już jechać.
Hurra!
Jej! No to do babci. O, moje wnusie, jak dobrze, że jesteście.
Cześć, babciu!
Cześć, babciu. Sabrina, Tomasz, może zostaniecie na kawie? Nie, mamo, dziękuję, ale następnym razem. Ja i Tomasz musimy się pośpieszyć. No to wam nie przeszkadzamy. Ponora, Natalka i ja zrobimy sobie fajny dzień w trójkę. Dziękuję ci, mamo. Pa, mamusiu. Tato, no to pa.
Pa, kochane, i słuchajcie babci. Pa, pa. No jedźcie już. I pojechali. <laughs> Dziewczynki, mam propozycję. Jaką propozycję? Pomyślałam sobie, żebyśmy razem do teatru poszły. Do teatru? Jak fajnie! O, a po teatrze pójdziemy na hamburgera do McDonalda. Tak, miałabym wielką ochotę. Tak, ja też. No to <laughs> chodźmy do teatru. Hurra!
Hurra!
Dziewczynki, patrzcie tam, przekąski. Jeżeli macie ochotę, możecie sobie coś wybrać. O, naprawdę? Tak, naprawdę. Zamów coś. Ja poproszę jeden słodki popcorn. Chętnie. A ty? Jakie masz życzenie?
A ja proszę porcję prażonej kukurydzy z solą.
A dla pani? Ja wodę proszę. Z przyjemnością. osiemnaście złotych proszę. Dziękuję pani. Smacznego. Dziękujemy.
Dziękujemy.
O, dziękuję. Proszę.
Babciu, a możemy z przodu siedzieć?
Dobrze, widzę, że wszystkie dzieci z przodu siedzą. Żebyście wiedziały, ja tu usiądę.
Mhm.
Dzień dobry, ja i wikingowie serdecznie was witają. Zapraszam. Było to nocą, jak Wiki, młody potwór, próbował całą wioskę przestraszyć. Uhu, chyba muszę jakiś plan wymyśleć, żeby tutaj wszystkich przestraszyć. Czy dam radę? Hmm? Co wy na to?
Nie, nie.
Nie, nie dasz rady. Hmm, a może jednak? Zobaczycie. Następnej nocy potwór postanowił swoje plany realizować. A, a ty kim jesteś? Hmm, doniosło mi, że ty chcesz wszystkim wikingom we wiosce napędzić stracha. To ci się nie uda. A jednak, hmm, przekonasz się. A wy widzowie również. Nie, bo takie rzeczy to ja robię.
Nora, Natalia, podobało wam się?
Mhm, to było super, a najlepsze, jak walczyli ze sobą. Tak, tak.
I co, idziemy teraz do McDonalda?
Tak, do McDonalda.
O, babciu, Tak. No to chodźcie. Witamy w McDonaldzie. Proszę bardzo. Dziewczynki, na co macie ochotę?
Ja mam ochotę na cheeseburgera mm, i frytki. Mhm, ja też. Mm, a możemy też zabawkę?
Dobrze. A do picia? Co chcecie pić?
Soczek!
A co dla pani? Ja proszę dużego hamburgera i ziemniaczki. A do picia poproszę też sok. pięćdziesiąt trzy złote, proszę. Dziękuję. Proszę, przyniesiemy do stołu. W porządku.
<laughs> Babciu, już jestem bardzo głodna.
<laughs> Wierzę, słoneczko.
<laughs> Frytki i hamburgery.
Napoje i zabawki zaraz przyniosę. Tak, tak, dziękuję. Proszę bardzo, napoje. A dla dziewczynek proszę zabawka.
O, dziękuję, dziękuję.
Proszę i smacznego życzę. Bardzo panu dziękujemy.
<laughs> Na zdrowie, babciu.
Na zdrowie, babciu. O, <laughs> moje wnusie.
Mm, to było takie dobre. Mhm, i to jak? Babcia, a możemy teraz rozpakować zabawkę?
<laughs> Oczywiście.
Hurra! Na trzy. Jeden, dwa,
Trzy! O, jakie słodkie! Zwierzątka grzechotki! Ale słodziaki! Dziewczynki, chodźmy powoli do domu. Robi się ciemno. Dobrze. Do, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Miłego wieczoru. Do widzenia. Babciu, możemy jeden balonik zabrać? Proszę, proszę, proszę. Czekajcie. Przepraszam, ile kosztują balony? <laughs> Są za darmo. Wybierzcie sobie jakieś. O, no to weźcie sobie jakieś. <laughs> Ja kocham baloniki. Jakie ładne. O, ale teraz czas na nas. Tak. Babciu, ciemno się zrobiło. Jak przyjemnie tu z tymi świeczuszkami. Tak, bardzo przyjemnie. O, zrobiła mi się taka śpiąca. No to <laughs> naszykujcie się do łóżka, a potem coś wam przeczytam. Mhm, tak. Wasze przytulanki już na was koło łóżka czekają. Jesteś kochana, dziękuję. Natalia, ja wiem, że ty zęby sama umiesz wyczyścić, ale ja bym ci dzisiaj chciała pomóc. Mogę? Pozwolisz? Tak, pozwolę. A teraz wypłukać. Tfu. Brawo, Natalia. A teraz możesz iść do salonu. Mhm. Tfu. Babcia? Tak. My mamy takie pytanie. <laughs> Jakie pytanie? A czy mogłybyśmy może jeszcze y, pół godzinki mm, bajki z tobą pooglądać? <laughs> No dobrze, dziewczynki, ale to będzie wyjątek. I niech to zostanie naszą tajemnicą. Ani słowa rodzicom, dobrze?
Mhm, tak.
Tak. Połóżcie się wygodnie, a ja włączę telewizję.
Nora, kochanie, <laughs> zapomniałaś o czymś? Ach tak, <laughs> mój piesio. <laughs> Proszę, skarbeńku. Dziękuję. Ach, no dobrze. W przytulnej atmosferze dziewczynki mogły jeszcze z babcią bajkę obejrzeć. Dopóki aż zasnęły. O, zasnęły moje aniołki. O, przez te bajki zapomniałam im coś poczytać. No trudno, może jutro rano będzie czas. No to dobranoc, moje dwa serduszka. Dobranoc, Natalia. I dobranoc, Nora. O, ja też już jestem śpiąca. Czas na mnie. Idę do łóżka.